Dzień dobry, nazywam się Marta Matyszczak i jestem autorką kryminałów. Jestem też autorką opowiadania Talizman zza wielkiej wody, które to opowiadanie napisałam na zlecenie kancelarii PragmatIQ. Kiedy pan Rafał Szymkowiak zgłosił się do mnie z propozycją napisania takiej książki, wtedy jeszcze nie miałam pojęcia, że banknot dwudolarowy jest postrzegany jako swego rodzaju talizman szczęścia. Dla mnie z pewnością było to wiele chwil szczęścia pisanie tego opowiadania, ponieważ poznawanie historii tego banknotu i tych wszystkich opowieści z nim związanych było dla mnie niezwykle ciekawe. Mam nadzieję, że również dla Państwa będzie ciekawe czytanie o historii rodziny Jareckich, którą stworzyliśmy razem z panem Rafałem, z panią Martyną Kunkę, którzy tutaj, muszę zaznaczyć, pracowali jako tacy wytrwali, wytrawni redaktorzy i było to dla mnie bardzo niezwykłe i miłe przeżycie, kiedy ma się po drugiej stronie takiego partnera, który bardzo profesjonalnie podchodzi do działalności twórczej. To jest to dla autorki niezwykle budujące doświadczenie. Mam nadzieję, że Talizman zza wielkiej wody spodoba się Państwu i że spędzą Państwo z nim kilka miłych, ciekawych chwil. Pozdrawiam serdecznie, Marta Matyszczak.